Kto śmie zakłócać spokój wielkiego ananasa, władcy życia i istnienia?
Chciałam tylko wziąć jabłko. Długo już tu leżysz?
Każdy śmiertelnik, który zbezcześci świętą misę zakazanego owocu, zostanie zmiażdżony w moich demonicznych szponach, a cierpienie to nie ustanie po kres wszelkiego istnienia. Mój gniew przewyższa jedynie moja potęga.
Demonicznych szponach.
No dobra, w łupinach. Zostanie zmiażdżony w moich potwornych łupinach.
Nie jesteś czasem samotny w tej miejscu? Odwiedza cię ktoś czasem?
Hej, mam wrażenie, że nie traktujesz mnie poważnie.
Nie, traktuję cię bardzo serio.
Tak? To pokaż, jak krzyczysz w przerażeniu i panice na widok wielkiego ananasa.
Uuu.
Hej! Hej, co to? Gdzie, gdzie idziesz? Wracaj tu, ale już! Ani mi się waż!
Spirit Island przenosi nas do Europy z przełomu siedemnastego i osiemnastego wieku, kiedy to najwięksi władcy starają się podbić nowe terytoria. Z czasem odnajdują odosobnioną wyspę na Pacyfiku. Jest ona pełna żyznych, niewykorzystanych terenów, a rdzenni mieszkańcy są pokojowo nastawieni do nowo przybyłych gości. Idealne miejsce do podbicia. Przez kolejne lata monarchowie wysyłają tam kolejnych kolonizatorów, którzy skrawek po skrawku przejmują kolejne tereny wyspy. Z czasem jednak coraz więcej osób twierdzi, że tutejsze kamienie mówią, drzewa się przemieszczają, a woda topi ludzi w nienaturalny sposób, tak jakby robiła to celowo. Na wyspie mieszka ktoś jeszcze i duchom natury nie podobają się ich nowi sąsiedzi.
A my wcielamy się właśnie w te duchy. I próbujemy wyplenić tych śmierdzących europejskich barbarzyńców, którzy niszczą nasz dom niczym plugawa zaraza. Aby wygrać, próbujemy wywołać odpowiednią ilość strachu, który jest tu przedstawiony za pomocą kart. Albo możemy też po prostu zniszczyć wystarczającą ilość najeźdźców. Jeśli jednak będziemy zbyt powolni i pozwolimy im zabudować i splugawić zbyt dużą część wyspy, sytuacja wymknie nam się spod kontroli i po prostu przegramy.
Gra jest bardzo prosta i intuicyjna. Obecność naszych duchów na mapie zaznaczamy przez takie oto o kolorowe krążki. To one wyznaczają miejsce i zasięg naszego działania. A jak dobrze wiemy, pradawne duchy oddziałują na naszą ziemską rzeczywistość poprzez mistyczne, potężne moce. Czyli będziemy zagrywać te oto karty. To one będą determinować to, co możemy zrobić w danej turze. A poza tym w grze występuje jedna z najbardziej przejrzystych ikonografii, jakie widziałam. I to praktycznie wszystko. Proste, prawda? No właśnie nie. Zawsze muszę uwzględnić tutaj mnóstwo okoliczności. Każda najmniejsza decyzja ma ogromny wpływ na to, co mogę zrobić dalej, co bardzo często doprowadza nas do paraliżu. Dobra, to jak wybiorę tę akcję, to położę nową obecność i dostanę energię, potem zagram te trzy karty i w ten sposób wywołam w nich strach i zniszczę najeźdźców u mnie na polu. Super! A nie, bo ja na razie mogę zagrywać maksymalnie dwie karty. No to inaczej. Wybiorę tę akcję, położę swoje dwie obecności i w ten sposób odblokowałam możliwość zagrywania trzech kart. Ogarnięte! A nie, bo wtedy mi zabraknie energii do opłacenia tych kart. No to może... A do tego wypadałoby uwzględnić poczynania innych graczy. W końcu to gra kooperacyjna. Aż tu nagle okazuje się, że mogę dobrać nową moc. Nagle okazuje się być to bardzo trudne i czasochłonne. Nagle zaczyna brakować mi mocy obliczeniowej i wracają traumatyczne wspomnienia. Z wielogodzinnego obiadu u ciotki, którą ostatnio widzieliśmy na naszych chrzcinach. Szczerze? Przy czterech graczach nie jestem w stanie kontrolować tego, co się dzieje na całej mapie. A że wszyscy gracze wykonują swoje akcje jednocześnie, chaos zaczyna panować już nie tylko na stole, ale również nad nim. A mój mózg prosi się o dokupienie mu dodatkowego ramu.
Och, jak przyjemnie się na to patrzy. Jaka ta gra jest ładna. Słynnie mawiali do siebie hiszpańscy konkwistadorzy u wybrzeża Ameryki. I choć jesteśmy na jakiejś małej wysepce na Pacyfiku, niejednej osobie te widowiskowe ilustracje skojarzą się ze sposobem, w jaki studio Ghibli w swoich animacjach pokazuje stwory z japońskiej mitologii. Choćby taką słynną figurę ducha lasu z księżniczki Mononoke. W ten klimat świetnie wpisuje się również druga, bardziej zaawansowana strona planszy. Jest ona w podobnej stylistyce japońskiego anime, wypełnionego typowo shintoistycznymi postaciami uosobionych sił natury.
Tylko że niestety można czasem odnieść wrażenie, jakby nie wszyscy pracujący nad oprawą graficzną dotarli na spotkanie, na którym ustalono kierunek wizualny. Różne elementy są trochę jak nowe części Gwiezdnych Wojen. Przepiękne z osobna, ale niekoniecznie tworzą spójną całość. O ile to, że elementy reprezentujące najeźdźców są plastikowe, gdy domki tubylców są drewniane, można jeszcze uznać za celowy smaczek, o tyle trudno zrozumieć, czemu karty mocy wyglądają jak z Pokemonów, gdy plansza najeźdźców przypomina jakiś kosmopolityczny miszmasz wyjęty z amerykańskiego parku rozrywki. No tak, może i są tu jakieś niedociągnięcia, ale w sumie przyjemnie się na to patrzy. Dobra, słuchajcie. Prawda jest taka, że jeśli ta krytyka wydaje wam się nieco na wyrost, to dlatego, że tak jest. To jest po prostu bezczelne czepialstwo, a ja już nie mogę dłużej ukryć, że ta gra nam się bardzo, ale to bardzo podoba. A chyba najbardziej podoba mi się to, jak rozwiązano tu sztuczną inteligencję naszych europejskich oprawców. Sztuczna inteligencja w grze planszowej? Kamis, czyś ty zgłupiał? Cóż, może. Ale jak powiedział wielki inkaski wódz Atahualpa, czym jest sztuczna inteligencja, jeśli nie systemem generującym zachowania, które jako inteligentne są postrzegane? Hm. Spójrzcie na te ikonki. Każda karta mocy albo jest szybka, albo jest wolna. W każdej rundzie, gdy już zagramy wszystkie swoje szybkie karty, przychodzi czas na ruch naszych europejskich gości. Ci funkcjonują dzięki jednemu z najbardziej zaawansowanych osiągnięć planszówkowej inżynierii. Tej oto niepozornej talii kart. Na polach tego typu najeźdźcy harcują, niszcząc lokalną ludność i rozprzestrzeniając zarazę, której zbyt duża ilość oznacza przecież naszą przegraną. Następna karta wskazuje nam, na jakim typie terenu najeźdźcy budują teraz nowe kurorty. A gdy wprowadzimy jej efekty w życie, odsłaniamy ostatnią kartę, która mówi nam, na jaki typ terenu najeźdźcy wysyłają teraz z sąsiadujących wybrzeży i budynków swoich turystów. Na sam koniec odrzucamy pierwszą kartę, a pozostałe przesuwamy o jedno pole w lewo. To oznacza, że miejsca, które najeźdźcy przed chwilą zdewastowali, przestaną ich teraz interesować. Te, na których coś wybudowali, zaraz zdewastują, a te, które zaludnili, zabudują. Co nie tylko świetnie oddaje zachowanie typowego Europejczyka, ale też nadaje działaniom najeźdźców spójności. Dzięki temu możemy też w pewnym stopniu przewidywać ich kolejne ruchy. A nic tak nie buduje stawki i nic tak nie skłania do współpracy, jak autentycznie groźny i dobrze zorganizowany wróg. Ale nie lękajcie się. W naszej obronie stanie lokalna ludność dumnego plemienia Dahan. Jedyny problem polega na tym, że ze względu na swoją nieco hipisowską naturę zawsze są troszeczkę opóźnieni. Zawsze atakują jako ostatni, czyli już po tym jak najeźdźcy zdążą splądrować teren i zabić połowę z nich.
Ło! Stary! Skąd ty się tu wziąłeś?
Skąd ja się tu wziąłem? Skąd ja się tu wziąłem?
<laughs> Głupia ja! Przecież ty tu cały czas stałeś! <laughs> Ej, Kościół! Czy my tu nie staliśmy od zawsze? Dlaczego my tu stoimy? Kościół! My musimy pójść do tego! Musimy pójść tam, zrobić ten, no te rzeczy! Musimy pójść zrobić rzeczy, bo się dzie- źle dzieje. Rzeczami na świecie!
Skąd ja się tu wziąłem? Wiem! A nie.
I właśnie dlatego musimy sobie radzić ze wszystkim sami. A plemię Dahan bardzo często będzie potrzebować bardziej naszej opieki niż stanowi realną pomoc. Ale nie martwcie się. W końcu to my jesteśmy najpotężniejszymi istotami zamieszkującymi te tereny. I w przeciwieństwie do naszych łagodnych przyjaciół potrafimy sprawić, że ziemia drży w posadach.
Madzia, co ty robisz?
Trzącham światem. W Spirit Island możemy się wcielić w jednego z ośmiu duchów. I będziemy się czuli jak w dziale z farbami w sklepie budowlanym, nie tylko dlatego, że ich nazwy brzmią jak cień migoczący niczym płomień albo skąpana słońcem rzeka. Przede wszystkim ich umiejętności są bardzo różnorodne. I tak mamy na przykład wiekuisty światłowód, który przyspiesza czas ładowania się filmów ornitologicznych dla znudzonych pań domu, ale również akcje innych graczy. Mamy też aktywistkę, która naszych zblazowanych hipisów zamieni w żądną krwi armię. Ale nie każdy z duchów potrafi niszczyć swoich przeciwników. Weźmy takiego Mike'a Tysona. Sam zadaje bardzo mało obrażeń, ale za to świetnie sobie radzi z powstrzymywaniem dewastacji, której dokonują najeźdźcy. Dlatego, kiedy pierwszy raz gramy jakimś duchem, najpierw musimy nauczyć się, jak dobrze wykorzystywać jego umiejętności. Bo każdy z nich jest niepowtarzalny i proponuje nam zupełnie inny styl gry. Nie ma tu jakichś długich opisów czy skomplikowanych akcji. Ale to, co dostajemy, jest tak zgrabnie połączone, że bez problemu sami dopowiemy sobie historię i wczujemy się w klimat. Grając takim bogiem surferów, Nie! Niestety nie tym. Gra wymusza na nas przesuwanie swojej obecności na zmianę na wybrzeża i do oceanu. I chociaż na karcie jest to opisane jako przesuń swoją obecność, po kilku turach sama zaczęłam mówić, że robię przypływ albo odpływ. I to jest właśnie idealne połączenie tematu z mechaniką. Każdy z duchów ma swój niepowtarzalny styl gry. I nieważne, którego z nich wybiorę. I tak będę się czuła jak potężny bóg tej wyspy.
I tak, przed tymi potężnymi duchami stoi równie potężne wyzwanie. Na start nasz duch zamieszkuje tylko jeden z zakątków wyspy i przez chwilę może wydawać się, że wszystko jest w zasięgu ręki i że wszystko możemy ogarnąć sami. Po co ja będę układał się z tymi z drugiej strony wyspy, skoro mogę w zasadzie sam posprzątać w swoim lesie? Szybko orientujemy się jednak, że białe oprychy z kontynentu rozprzestrzeniają się jak rzeżączka na studniówce, a wypadałoby ich jeszcze trochę postraszyć albo zaopiekować się dachanami. Trzeba więc działać i podejmować szybko decyzje. I to właśnie w tych decyzjach ukryty jest cały potencjał tej gry. Czy chcemy zgrywać twardzieli, czy może jednak schowamy honor w majtki i poprosimy o pomoc? Czy wolimy zwiększać moc własnego ducha, czy wesprzeć sąsiada, bo przecież jeśli on straci kontrolę, to prędzej czy później odbije się to na nas. Czy postawimy na metodyczne blokowanie i zwalczanie intruzów, czy wolimy skupić się wspólnie na wystraszeniu ich i zmuszeniu w ten sposób do ucieczki? A co najważniejsze, nikt nie rozwiąże w pełni naszych problemów za nas. Wyspa jest zbyt duża, zależności zbyt wiele, a duchy zbyt zróżnicowane, by jeden umysł i jeden gracz mógł sam wszystko ogarnąć i zdjąć z nas odpowiedzialność. I to właśnie sprawia, że kooperacja w tej grze jest tak satysfakcjonująca. Współpracujemy nie dlatego, że tak każe nam jakaś zasada. Współpracujemy, bo czujemy, że tylko tak możemy zapanować nad tym, co się dzieje w grze i nad stołem. Czy to gra dla każdego? Nie. Trzeba lubić te ciągłe działanie pod presją i rozwiązywanie kryzysów, jak rozbitek łatający coraz to nowe dziury na pokładzie swojej tonącej szalupy. Niby możemy całkiem elastycznie regulować poziom trudności, ale gra lśni najjaśniej, gdy momenty oddechu, poklepywania po plecach i poczucia kontroli są ulotne jak Fata Morgana na bagnie najeźdźców i zarazy.
Ale też nie możemy tej gry nie wyróżnić, chociażby dlatego, jak bardzo jest oryginalna i inna od czegokolwiek, co znamy. Trzeba naprawdę złej woli, żeby nie docenić tego pacyficznego powiewu świeżości.
Ciężko też przeoczyć, jak ambitne jest Spirit Island, a przy tym pozostaje proste w obsłudze. Dzięki sprytnym rozwiązaniom najeźdźcy i zaraza, którą ze sobą przywlekli, zdają się rządzić własnymi prawami, a my możemy skupić się na przeciwdziałaniu ich wybrykom. Moce opisane są jasno i przejrzyście, więc pozostaje zastanawiać się, jak zmaksymalizować ich siłę rażenia w danej sytuacji. Jak być może zauważyliście, my recenzujemy nasz anglojęzyczny egzemplarz, ale w tym miesiącu jest zaplanowana również premiera polskiej edycji.
A my zaledwie prześlizgnęliśmy się po powierzchni tego, co można w tej grze zrobić.
Do tego w pudełku otrzymujemy dodatkowe warianty przeciwników i scenariusze, które możemy wprowadzając do gry dowolnie łączyć i zwiększać i tak wysoką już regrywalność.
Jeśli tylko lubicie wyzwania i rozwiązywanie problemów razem ze znajomymi, koniecznie spróbujcie Spirit Island przy najbliższej okazji. Ta wyspa wcale nie jest bezludna i nie sposób się na niej nudzić. Gościu, mam pomysł! A co gdyby odtwarzać różne takie sytuacje, tylko nie tam, gdzie było, tylko tam, gdzie nie było, żeby to później widzieli, ale nie ci, którzy to widzieli, tylko ci, którzy nie widzieli i żeby oni to sobie potem odtwarzali, ale że tak ten y, by sobie dla przyjemności by to sobie odtwarzali, ale ci, co nie widzieli i oni by to u siebie w chatach by to odtwarzali. W chatach.
Czatach!
Czatach? Nie no, stoi się na czatach, rozmawia się w chatach. Tak? No, ale oni by tam później e, mieli takie, wiesz, opinie, by się wymieniali opiniami, by je wrzucali do skrzynki, a potem się nimi wymieniali i oni mogliby sobie, mogliby sobie je wysyłać później. Tylko jakby to nazwać? To sieć?
Sieć!
A co to ma wspólnego z odtwarzaniem i wymianą opinii?
Sieci zapomniałem zdjąć, ryby mi zdechną!
Sieć? Sieć!
Halo? Czy ktoś mnie słyszy? O, cześć. To znaczy... Witajcie, śmiertelnicy. Nie podchodźcie, gdyż może was spotkać niewyobrażalna kara wiecznego cierpienia. No, chyba że znacie kogoś, kto by mnie zaniósł tam, gdzie poszła ta plugawa heretyczka, która wcześniej bezcześciła tu świętą misę. Niech ja ją tylko dorwę, pokażę jej, czym jest gniew wielkiego... <coughs> wielkiego ananasa!